Hej, to oczywiście, że Granatowy Ninja Mroku, a dziś ogłaszam informację, że kończę grać w Brawl Stara. Ponieważ mnie ta gra nudzi oraz nie chcę się przez nią denerwować. Teraz czas, abyście pozwiedzali moje konto. Też pamiętaj, aby zagłosować, czy oddawać to konto, czy nie. No dobra, nie teraz, bo muszę coś sprawdzić w wiadomościach, ale na pewno za niedługo pokażę wam moje postacie i opowiem wam trochę, jak tą grę spotkałem i inne takie rzeczy związane ze mną i tą grą. Na razie popatrzcie, jaką mam kozacką Shelly. X. D. I właśnie teraz pokazuję wam moje postacie. Też pamiętajcie, żeby zagłosować, czy mam oddawać to konto. Głosujcie w ankiecie lub w komentarzu. Ale będzie lepiej jak w ankiecie. A i co do głosowania, to będą oczywiście dwie opcje. Pierwsza opcja to robię konkurs o moje konto z Brawl Stara i z tych osób, co brały udział, wybiorę losową osobę i wtedy to konto będzie w jej opiece, a jak mam nie oddawać konta, to zrobię live z mini openingiem i trochę program i pogadam na czacie, bo mam jeszcze wrażenie, że nie jestem jeszcze gotów na swój głos. Prawdę mówiąc, to nie chcę oddawać tego konta, ale to przecież będzie tylko od was zależeć, czy mam je oddawać. Jeśli ktoś by nie się pytał, co taka smutna muzyka, to właśnie dlatego, że ona wspomina moje stare czasy, kiedy jeszcze byłem nubkiem w tej grze. Jeśli to raz mówiłem, to powtórzę to jeszcze raz. Jak ma być live, to powiedzcie, kiedy ono ma być i o której godzinie. Najlepiej jakby ten live był w tym tygodniu. Pewnie za niedługo będę opowiadał, jak przebiegała moja historia bycia pro w tej grze. Na tą chwilę mam sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć pucharków. Mój cel to siedem tysięcy pucharków. Ale teraz może popatrzycie na moje statystyki. Właśnie tak wyglądają moje statystyki. Bardzo wysokie jak na takiego pro. No skoro już się na nie napatrzyliście, to idziemy zobaczyć moją historię przez przechodzenie pucharków. Dobra, nieważne. Ważne, aby tego filma zakończyć. Też pamiętam te czasy, jak pojawił się pierwszy film z tej gry, kiedy miałem około tysiąc pięćdziesiąt puszek. Pamiętam też, jak mój kolega pomógł mi wbić dwa tysiące. Byłem bardzo podjarany. Około dwa tysiące czterysta puszek wieczorem dziewiątego kwietnia dostałem Darryla. I od niego miałem mocny spam postaci. Wtedy, kiedy miałem z trzy tysiące ileś puszek, to miałem wszystkie epiki, nie licząc Bibi, bo jeszcze jej nie było w grze. To wtedy zdobyłem pierwszego mityka, którym był Jin. Wypadł w lany poniedziałek. Też pamiętam te czasy, gdy na cztery tysiące puszek był Megabox zamiast Tika. Ale też przypominam sobie czasy, jak miałem trzy tysiące siedemset ileś i wtedy nagrałem parodię o Minecraft Story Mode, jak Jesse gra w tą grę. Oraz kilka puszek później po Megaboxie mój kolega wydropił mi pierwszą legendę, którą był Crow.
Do dziś jestem mu wdzięczny i podjarany. A kiedy miałem pięć tysięcy, mój kolega otworzył mi mega boska. Nic niestety nie wypadło, ale przynajmniej gdy trochę powbijałem tych puszek, to przegoniłem wszystkich moich kolegów. Właśnie zbliżamy się do końca. Na początku wbijania do siedmiu tysięcy wydropiłem Tarę, a chyba dziewiątego lipca, czyli wtedy, kiedy dodałem parodię M C S M Walka o Netflix Prolog pierwszy dostałem Mortisa. Teraz może przeglądamy konta moich przyjaciół z realnego życia. Jeśli będzie za szybko, to polecam film spowolnić i jeśli będziecie chcieli, to porównać swoje konta z ich kontami. Też powód, dlaczego chciałem grać w tą grę, to dlatego, że w tej grze są takie postacie, co są podobne do moich wymyślonych. Okej, to teraz być może zerknę na klan, a po odwiedzeniu klanu pokażę wam konta moich ziomków. Przypominam, jak chcecie porównać ich konta ze swoimi, to polecam film spowolnić. Akurat moich kolegów dawno przebiłem. Też już chyba w to nie grają, czyli oznacza to, że K jestem najlepszy w tą grę. X D L O L. I można też było pomyśleć, jak jeszcze byłem totalnym nubem w tej grze, a moi przyjaciele byli ode mnie lepsi. I też jak praktycznie niczego nie wiedziałem o tej grze. Jak to mówią. Kiedyś to było. A teraz już nic. Aż idealna leci nuta. Jakbym mógł, to bym cały dzień ją słuchał, he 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 he. No trochę mi to czasu zabierze, ale trudno. Ważne, że film będzie jakoś na resztkach trwał. Przypominam wam o live'ie. Piszcie w komentarzu, kiedy on ma być i o której godzinie. Oraz zagłosujcie w ankiecie, czy mam oddawać to konto. Jakby ktoś się pytał, kiedy koniec, to gwarantuję, że jeszcze kilka tych konta już kończę. Nie moja wina, że dużo moich znajomych gra w tą grę. Ale to tylko kilka walonych sekund. Jakby co, ja umilam wam czas swoim gadaniem, bo wiadomo, że wtedy nie będzie nudno. X D L O L. Nie wiem jak wy, ale chyba zbliżamy się do końca. I do końca przeglądu kont znajomych i końca odcinka. Mam nadzieję, że w ogóle ktoś to obejrzał do tego momentu bez przewijania. No to wolę wam już powiedzieć tylko jedno. Na razie i do następnego odcinka. Cześć.
I need to have a party. You better have a party. Party, party, party.